Witam Cię, Tomasz.
Witam, witam, 61. Przedstaw się jeszcze raz, bo znowu nagrywam.
A z tej strony 14 na 30 Oskar Sierra 061, operator Piotr, Południowa Francja. Powiem krótko, pomiędzy Perpignan a Hiszpanią, na pograniczu właśnie Hiszpanii i Francji. Jestem w tej chwili na Francji, ale właśnie zaraz będę wjeżdżał na Hiszpanię, także witam Cię, Tomaszu, po raz kolejny. Fajna łączność dla Ciebie raport w tej chwili z Santiago 4 do 5, modulacja piąteczka.
No raporcik dla Ciebie, mrugająca piąteczka Santiago, mrugająca piąteczka Santiago, radyjko 5, bardzo ładnie to idzie. A jeszcze jakbyś mi podał jakieś przejście graniczne, coś takiego, żebym ja Cię mógł tam określić.
Dobrze, to Ci podaję, słuchaj, to jest granica, która nazywa się La Junquera. La Junquera, to jest tutaj południe Hiszpanii, południowo-zachodnia tutaj część Francji i północno-zachodnia część Hiszpanii. Granica La Junquera, to jest autostrada, powiedzmy od tutaj Montpellier, Narbonne w kierunku Barcelony tutaj. Także dokładnie będę w okolicy właśnie La Junquera.
La Jonquera, dobra, określę sobie to wbiję potem w Google, będę wiedział, ile ja tam do Ciebie doleciałem, rozumiesz? Na filmik, jak będziesz chciał, to jest, będzie na YouTubie, w nocy będę wrzucał, bo dzisiaj z Hiszpanią, tam z Tomaszem z Madrytu 10 minut gadałem, teraz gadam z Tobą, no to się będzie wrzucać. Także jutro rano będzie filmik.
O, fajnie, Tomku, fajnie, wielkie dzięki, słuchaj, kolejny filmik, kolejna łączność, widzisz, ja tutaj po takich właśnie filmikach mniej więcej po prostu wiedziałem, jak tutaj mam więcej sprzęt mam tutaj ustawić i w tej chwili tutaj po moich takich tutaj kombinacjach, powiedzmy, montażowych, zmiany pozycji anteny i tak dalej, doszedłem do takiego punktu, że w tej chwili praktycznie jest to prawie, że kurczę, bardzo dobrze. I ja tutaj po prostu więcej nie będę nic zmieniał, także tak to tutaj ode mnie leci. Także wielkie dzięki, Tomku, ja tu w tej chwili muszę trochę przestać rozmawiać, bo dojeżdżam do bramek ostatnich tutaj na Francji. Ja w razie kontroli czy tam coś takiego, także Tomku, na chwilkę się odepnę i potem możemy dalej kontynuować.
No dobra, to ja pozostaję tu na częstotliwości, włączę pauzę i się odzywaj.
Okej. I po prostu się będę wbijał teraz właśnie na Hiszpanię, także tutaj będę tu podjeżdżał pod górę, tutaj na La Junquerę, także zobaczymy, jak to poleci.
No powiem Ci, jak teraz jest, to zostaw, to ładnie idzie, ładnie idzie. Nie wiem, czy tam pozmieniałeś, chyba ty tam masz jakąś tam kulę do podpierania się. Tam 7 chyba 4, 7, jak się nie mylę, bo to już wiesz, no trochę ludzi się nagrywa i już tam trochę zapomniałem, ale bardzo ładnie. Zresztą odsłuchasz się sam, to zobaczysz, jak ty pięknie u mnie tutaj na Lincolnie wychodzisz, nie? Jeszcze ci nagram, jak ja stoję, w jakim położeniu, bo jestem w tej chwili w plombie między blokami takimi czteropiętrowymi. Na koniec filmiku ci nagram, jak to wygląda. No bardzo ładnie to idzie.
No okej, Tomek, dokładnie, dokładnie, słuchaj, to kombinowałem kiedyś tutaj właśnie przed tygodniem zmianę anteny, ale doszedłem do wniosku na zasadzie właśnie do prób i błędów z chłopakami właśnie z Oskarowego tutaj wschodu, których tu serdecznie oczywiście pozdrawiam. Doszedłem do takiego miejsca, że po prostu nie będę tu nic więcej grzebał, tylko po prostu zmieniłem tutaj na ustawieniach po prostu wejście na gainie i wejście na mocy tutaj w kierunku witaminy i teraz w tej chwili powiedzmy myślę, że jest tutaj najlepiej jak to może być. Także proszę Tomek do ciebie.
No jest bardzo, jest bardzo ładnie. Spadło ci Santiago do 3, ale i dalej masz bardzo głośną, wyraźną modulację, nie? A jeszcze zapytam, Oskar Sierra to jest tam Polska Wschodnia, jak się nie mylę, nie?
Oskar Sierra, centrala Oskar Sierra to jest Ostrów Wielkopolski, to jest Ostrów Wielkopolski. Natomiast tam chłopaki właśnie ze wschodniej Polski, tam powiedzmy okolice Terespola, okolice Chełma Lubelskiego, tamte rejony, okolice Lublina, po prostu mają właśnie taką propagację praktycznie przez cały rok, także po prostu oni przy kontakcie tam właśnie z Ostrowem zostali, jak to się mówi, wciągnięci do grupy i tam po prostu są pod tymi znakami, powiedzmy Oskar Sierra 031, Oskar Sierra 054, 023, 057, 058, naprawdę tam 078 też tam jest ten rejon, 122, także to naprawdę fajnie, fajnie pracują, tym bardziej ja mam z nimi kontakt praktycznie codziennie, codziennie, to zresztą właśnie na tej częstotliwości właśnie to jeszcze jest Artur, przepraszam, Arek, Arkadiusz 058, nie wiem, co tam do ciebie doleci, także ja na chwilkę przekażę mikrofon tutaj do Arkadiusza, także Arek do przodu. No to właśnie tutaj teraz właśnie Arek modulował, ale nie wiem, chyba tam do ciebie nie doleciał. Arek, ja tutaj tylko przypomnę, że to jest 161 operator Tomek, to jest północna Polska, okolice Kołobrzegu, czy nawet sam Kołobrzeg, także to jest stacja mobilna w tej chwili. No jasne, jasne, zrozumiałem. Także Tomek chyba cię nie odbiera, bo tutaj się nikt nie odzywa, także no wielkie dzięki Arku. Mówię, no ja tutaj mnie słychać, a niestety no wy tam to macie troszkę inne warunki u siebie. Także proszę Tomek do ciebie, czy to odebrałeś Arkadiusza?
No powiem Ci tak, odbierałem Arka, witam i pozdrawiam. No ale na granicy słyszalności bardzo, bardzo mocno bym się musiał wsłuchiwać, co on tam mówił. Pojedyncze słowa wyłapywałem tutaj w Kołobrzegu. Ja jestem, to jest ten Polska Północno-Zachodnia, Kołobrzeg, Kołobrzeg, centralny Kołobrzeg, no rozumiesz.
Okej, także tutaj do Arka przekazuję. Arku, byłeś słyszalny Kołobrzegu na granicy szumu, z tym, że modulacja była nieczytelna, wiesz, po prostu może gdyby to była baza, to może byłoby to powiedzmy lepiej, ale byłeś minimalnie słyszalny, tak.
Okej, jasne, ja to przekażę pozdrowienia, bo kolega Tomek 161 Oskar Bravo 020 z Kołobrzegu w tej chwili właśnie nagrywa film tutaj z naszą łącznością, także jeśli ją się zadmodulowałeś, to będzie tam na pewno jakoś tam słyszalne. Zobaczę, powiedzmy, powiedział, że tam jutro, czy tam dzisiaj w nocy wstawi filmik, także będzie rano do obejrzenia tam powiedzmy na jego kanale, to będzie 161 Oskar Bravo 020 Tomek Kołobrzeg, także Arku, zapraszam, żebyś to mógł sobie tam odsłuchać. Arku, nie ma sprawy, nie ma sprawy, tylko w tej chwili po prostu jadę. Będę miał wolną chwilę, oczywiście, wiadomo, to ja tam powiedzmy coś tam wykombinuję, także nie ma problemu, no zobaczymy, jak propagacja jeszcze pójdzie. Także dzięki wielkie, Arku, to Tomek do ciebie tu jeszcze może, bo nagrywasz, to jeszcze tam zamoduluj, okej?
No rozumiem, rozumiem. No powiem, że ci trochę to przysiadło teraz. Santiago spadło ci do dwóch, modulacja trochę cichsza się zrobiła. No i weszedł mi zegarek, czyli mamy propagację. Znaczy no zegarek takie tikanie, zresztą będziesz widział na filmiku, jak to wygląda.
Jasne, Tomku, jasne, no ja to w tej chwili jestem tutaj, no na samej górze tutaj, no ale TV Plus tylko jestem przebył takim pasmem gór tutaj, no niestety tutaj, no to są Pireneje, po prostu, także to w tym momencie propagacja to lekko przysiada, zawsze tak tutaj jest. Natomiast w późniejszym czasie może jak wyjadę na równiejszy teren, może będzie lepiej, także jeśli, Tomku, powiedzmy tam jest już tam ciężko, żeby mnie odsłuchać, to ja Cię serdecznie bardzo pozdrawiam i życzę miłego dzionka i dalekich potwierdzonych łączności, także życzę i pozdrawiam. W tej chwili już 30, powtarzam 30, Oskar Sierra 061, operator Piotr, La Junquera, Hiszpania. Tomku, do usłyszenia.
No dziękuję, dziękuję Piotrze, Oskar Sierra 061. W twoją stronę kłania się Oskar Bravo 020. Dziękuję za łączność, również miłego dnia. No i takie drogowe szerokości, przyczepności tam dla Ciebie. Do usłychu 7-3 po łączności.
Dzięki, Tomku, do usłyszenia, pozdrawiam serdecznie.